Witam Was serdecznie w kolejną niedzielę i tradycyjnie przekazujemy życzenia smacznego, a tym razem zajmiemy się wałem korbowym C trzysta sześćdziesiąt, ale myślę, że parę wskazówek tutaj podanych przyda się także przy innych wałach korbowych i innych pracach, przy silnikach i nie tylko. Także zapraszam do oglądania i do komentowania również, do przekazywania swoich wskazówek i uwag. Może coś jeszcze ciekawego od Was się dowiemy. Miłego oglądania. Zanim taki wał korbowy po szlifie zamontujemy, czy też nowy wał korbowy, chociaż w nowym to jest troszkę inaczej, bo tam na inne rzeczy należy zwrócić uwagę, w takim używanym na troszkę inne. Może skupmy się tutaj na używanym, bo to jest częstszy przypadek. Mianowicie wykręcamy tutaj te kołki. Wszystkie, przynajmniej ja mówię to tak, jak my to robimy. Oczywiście tutaj jest mowa o silniku akurat konkretnie sześćdziesiątki, natomiast zasada jest podobna w każdym. No czasem się różnią trochę te broki, bo na przykład wał od trzydziestki oprócz takich broków jeszcze ma takie duże zaślepki zabezpieczone zawleczką. Tam jest naprawdę bardzo dużo siła odśrodkowa, potrafi osadzić tego syfu i warto to również wyczyścić. Ale skupmy się na sześćdziesiątce. Tu mamy takie zaślepki na płaski śrubokręt, dziesięć razy jeden gwint, M dziesięć razy jeden. Ja tutaj już mam naszykowane nowe, te akurat są na imbus. Te zaślepki, one są często zaklepane, za, zapunktowane w zasadzie. Ja wkręcam je na klej do gwintów, mocny taki, średnio mocny można. I wówczas jeszcze dodatkowo dla pewności można je oczywiście zapunktować. Co najważniejsze, jak je wykręcamy, do tego fajnie się sprawdza śrubokręt udarowy tak zwany. Unikamy tutaj takich historii, że coś przyspawujemy i tak dalej, żeby nie rozgrzewać tego wału, nawet tak punktowo. Unikamy jakiegoś walenia młotem, <laughs> nie wiadomo jakiego, i kombinowania. Oczywiście możemy próbować rozwiercić, tylko rozwiercanie jest o tyle trudne, chociaż czasem trzeba to zrobić, bo niestety, no sami wiecie, jak kto rozwiercał, to nieraz to wie, że tym bardziej w tak zmasakrowanym miejscu, gdzie jest coś pozapunktowywane, jeszcze jest nacięcie po płaskim śrubokręcie, nawiercić to precyzyjnie, tak żebyśmy tego gwintu później nie zniszczyli, bo no tutaj ciężko jest mówić później o rozwiercaniu, nagwintowywaniu ponownym. Jest to ciężki temat do zrobienia, kolejne utrudnienie, więc należy to tak zrobić, żeby jak najmniej zniszczeń tu na, przyrządzić. Kto się obawia, ja polecam zawsze i tak często też robię, z takiej przezorności czystej po prostu robić takie rzeczy przed szlifem nawet, czyli wykręcać te kołki. Dlaczego? Bo gdybyśmy nawet coś zniszczyli, gdzieś nam się coś omsknie, no to w najgorszym wypadku, nawet gdybyśmy uszkodzili wał, tak, że nie wiem, by się nagle nie nadawał już do użytku, no to po prostu mamy zaoszczędzone na szlifie.
Jeśli chodzi o te broki, jak już je wykręcimy, warto poprawić gwint. Oczywiście wszystko płuczemy, czyścimy i tak dalej. Po, jak poprawimy gwintownikiem, to też trzeba ostrożnie, żeby gwintownik dobrze trafił, bo czasami ten gwint, wiecie, tu dookoła ta powierzchnia jest taka, jaka jest i ten gwintownik może nam trochę zukosować, żeby nie zniszczyć tego, co jest. Więc poprawić ten gwint, wszystko tutaj dobrze przepłukać. Można używać ropownicy, można używać takiej, takiej dmuchawki, jak to się mówi, pistoletu do, do przedmuchiwania, zmywaczy różnego rodzaju, że to odtłuścić, wyczyścić wszystko tak, żeby tam w środku, ja zawsze mówię, wkłada się taki patyczek higieniczny i tam w środku nie powinno nic być, aczkolwiek no też z tymi patyczkami to uwaga, bo no żeby tam jakieś waty w środku nie zostawić, więc to tak mówię, można szmatkę po prostu nawinąć na coś, końcówkę i tam włożyć i też zobaczycie, że jest czysto. Ja mam różnego rodzaju jakieś takie małe szczoteczki do czyszczenia, pokażę Wam coś mniej więcej takiego. To jest akurat jakiś stary asortyment jeszcze z, z pistoletów lakierniczych i tak dalej, więc różnego rodzaju takie rzeczy można sobie użyć. No i ten wał czyścimy. Będzie wyczyszczony, wypłukany, wy, tak, że nie będzie zastrzeżeń. Przegwintowany oczywiście, to też przedmuchujemy, żeby tam żaden opiłek czasem jak jakiś z tego gwintowania nam też nie został. Musimy być tego pewni, żeby nie pogorszyć sytuacji, bo czasem, już mówiąc paradoksalnie, lepszy, lepiej, żeby ten syf tutaj w tym kanale został, niż jakbyśmy mieli tam zostawić opiłek. No i oczywiście później wkręcamy te broki. Na taki wał potrzebne nam są cztery broki. One są generalnie dostępne w sklepach, gdybyście mieli problem, mail macie do nas kontakt i w podpisie, i też na filmach się często wyświetla. Ja mam tutaj taką kolejność, że wkręcę sobie te broki, później będę dopiero montował przeciwwagi i będziemy o nich mówić. Ale zanim jeszcze będziemy mówić o przeciwwagach, to dwa słowa na temat tego łożyska sześćdziesiąt trzy zero cztery, w którym osadzona jest końcówka wałka sprzęgłowego pierwszego stopnia. To łożysko tu już jest oczywiście wyjęte. Ja do tego używam takiego ściągacza do łożysk z takimi rozpierakami, które wchodzą i wewnętrznie się rozchylają i wyciągają. Różne mogą być tutaj sposoby na demontaż tego łożyska. Nawet tego typu widywałem nieraz, że jak łożysko było kryte, to nakładanie smaru do pełna i, i dopasowywanego sworznia, wbijanie tutaj, ten, ten smar się tam wiadomo nie spręży i wyciska to łożysko, natomiast to też nie zawsze się sprawdza, bo zdarza się, że tu są łożyska, które nie są kryte, tylko czasem w niektórych wałach korbowych jest tutaj jeszcze rowek na seger i jest taka blaszka tylko, łożysko samo w sobie nie jest kryte. Ja finalnie tutaj preferuję łożyska dwa R S, czyli te kryte pokrywkami z tworzywa. Najlepiej zabezpieczają przed kurzem, lepiej od tych łożysk tak zwanych Z Z, czyli te z blaszkami. Tu jeszcze co do tych broków, To taka uwaga, że jak stosujecie ten klej do gwintów, to wiecie, smarujecie tak delikatnie gwint na tym broku, a nie tak, żeby tam nakichać tego kleju do środka za dużo, bo ten klej anaerobowy ma to do siebie, że on twardnieje i spełnia swoje zadanie, jak ma od-, jest odcięty klej, czyli on jakby mm, zafunkcjonuje tylko wtedy, kiedy będzie faktycznie pomiędzy, w tej przestrzeni między gwintem, a jeśli go tam na, naleci wam do środka, do tego kanału, no to niezbyt dobrze. Dlatego no lepiej, lepiej robić to ostrożnie. Przy tych brokach, które mają na, mm, są na imbus, a nie na płaski śrubokręt, to punktowanie, jak zastosujecie klej, to nie jest aż takie, wiadomo, na tym nacięciu, jak zapunktujemy, zawsze ład-, bardziej to spełni swoją, swoją rolę, natomiast no, dla takiej już zupełnej pewności można to zrobić. Zawsze to jakoś, yy, jakoś pomoże. Natomiast te broki z reguły, jak są dobrze obrobione, te otwory i tak dalej, nie rozkalibrowane, nikt tam nic nie ko-, nie wykombinował, to z reguły te broki się tak dość mocno wkręcają, więc yy, tak naprawdę ryzyko wykręcenia się go jest bardzo nikłe. Teraz tak, na co zwrócić uwagę przy montażu przeciwwag? Przede wszystkim na to, żeby wróciły na to samo miejsce. I tu w zasadzie trzeba byłoby zacząć od tego, że, ale już nie raz o tym wspominaliśmy, że najważniejsze jest demontaż tych przeciwwag i oznaczenie ich przed tym demontażem, bo czasem się zdarzało, już nieraz miałem takie głosy, że ktoś zawiózł wał z przeciwwagami ze szlifier-, do szlifierni, yy, potem wał odebrał z przeciwwagami luzem i nie były poznaczone. No takie przypadki bywają, więc ja zawsze zawożę wał bez przeciwwag, sam sobie to oznaczam. I teraz tak, zwróćcie uwagę, akurat w tym typie te przeciwwagi w ogóle nie mają centrycznie tych otworów, tylko są w jedną stronę, e, przestawione. E, ja zawsze sobie oznaczam tak, że na przykład tu mam punkcik i tu mam punkcik nabity tym. Tu są akurat cztery punkciki i to będzie czwarta, bo tu sobie będę ją przyłapywał. Potem odwrócę wał i będę miał to samo dla środkowych przeciwwag. Dlaczego one nie są centralnie? Dlatego, że tak jak tu widzicie w tym przypadku, jak jest przyłapana przeciwwaga, od strony głównej panewki ma być, ona nie ma prawa wystawać. E, tutaj może wystawać, bo tu korbowód pracuje w tym miejscu, natomiast tu jest nieco węższy i ona w ogóle nie przeszkadza, że wystaje w tę stronę. Dlatego tak samo ona będzie zamontowana w ten sposób, czyli tymi jakby w tym wypadku u mnie znakami w tę stronę. No i oczywiście tak, że otwory jak będą, o, to ona będzie sobie z tyłu na gładko, a tu będzie wystawać lekko w stronę czopu korbowodowego. Do tego są oczywiście podkładki. Podkładki są też takie, które mają otwór niecentralnie. E, O, i możemy sobie je tak montować. Tutaj pro-, proponuję delikatnie podgiąć tą końcówkę, żeby po dokręceniu bardzo łatwo było zagiąć do góry tą podkładkę, żeby można było zabezpieczyć. Oczywiście te przeciwwagi wszystko trzeba wyczyścić, te otwory, tutaj jeszcze będzie to poprawiane, bo to jeszcze nie jest na gotowo. To wszystko wyczyścić, tutaj te, to miejsce, gdzie siada śruba z podkładką, żeby nie było jakiegoś syfu, tak samo tutaj od spodu, widzicie, tu też jest odciśnięte, tak nie, nie, nie centralnie, więc widać, jak ona powinna pracować. Zwracamy uwagę na śruby, bo taka śruba, która jest już z takim zniszczonym gwintem, no nie powinna przejść, więc tutaj śruba do wymiany. I, no i tak jak mówię, no najważniejsza jest ta, ta kwestia, żebyście tych przeciwwag nie pozamieniali. To jest bardzo, ale to bardzo ważne. Na etapie przeciwwag, montażu przeciwwag właśnie ta kolejność jest tutaj najważniejsza. Są silniki czasem, że one już mają jakieś znaki na tych, tych, może byli jacyś poprzednicy, bywają i takie silniki w innego rodzaju, że czasami jest tak, że nie zamontujemy, bo są na przykład inne te przeciwwagi, inaczej innego kształtu, no różne, różne, różniaste są rozwiązania, natomiast tutaj przeciwwagi w tym typie wału są bardzo, no można powiedzieć kształtem to w zasadzie jednakowe, tylko zamontowane albo tak, albo odwrotnie, więc no nie poznacie po innych kwestiach. Te otwory, które tutaj są nawiercane, to jest oczywiście od wyważania. Widzicie, ta ma, tu nie ma otworu, tu ma otwór, ta ma głębszy otwór, ta ma po drugiej, i po drugiej stronie również, także też y, oczywiście y, to jakby tak jak jest zrobione, tak ma być, zakładając, że nikt przed wami tego nie pomylił, bo to też może się zdarzyć. Natomiast z przeciwwagami jeszcze jest taka kwestia, że to jest akurat nowy typ, stary typ to jak zajrzycie sobie na temat o Majorku na naszych filmach, czy temat o czterdziestce, wał starego typu, tam całkiem inaczej są montowane te przeciwwagi, to zobaczycie, jaka jest różnica. Jeszcze w temacie przeciwwag i ich zaznaczania, to tak przyszło mi do głowy, żeby dodać, że jak sobie nawet znaczycie te przeciwwagi, tutaj akurat no, ja sobie to w ten sposób znaczę, że no nie pomylę, bo jak mam cztery kropki tutaj na wale, to cztery tutaj. I ona w zasadzie no nie zamontuję jej tak, no bo będę wiedział, że to jest punkt do punktu, a nie odwrotnie, że tylko czwarta w kolejności. Więc musicie sobie swój system wymyślić ewentualnie albo zastosować nasz taki, żeby, żebyście wy wiedzieli, jak to ma być. Natomiast y, są silniki takie, gdzie, y, tak jak mówię, może się to nie pomylić, y, ale co jeszcze istotne, jak sobie zaznaczycie, ja też preferuję to, róbcie sobie zdjęcia, bo tutaj są punktakiem naznaczone nie tylko markerem, bo to się może zmyć przy myciu, więc punktak plus jeszcze dodatkowo takim markerem białym, żeby było wpuszczone, bardziej jest widoczne.
Natomiast róbcie sobie zdjęcia, bo nawet gdybyście pomylili na wale coś tam, byłyby inne punkty, no nie wiem, no coś by się wydarzyło, żebyście jednak nie poznaczyli na wale, tylko na przeciwwagach, to te zdjęcia pozwolą Wam się połapać w tym wszystkim. Także jak ktoś jest takim bardziej laikiem albo robi to rzadziej, to róbcie jak najwięcej zdjęć. To można po remoncie skasować, ale, ale już wrócić do tematu, jak rozbierzecie, to się nie da. Ja nigdy nie miałem takiego przypadku, ale też oczywiście może się czasem gdzieś zdarzyć jakaś pomyłka, że wał Wam wróci inny, na przykład ze szlifierni. No mi się to nigdy nie zdarzyło, ale dzięki temu, że mam zdjęcia, to jestem w stanie zawsze sobie ten wał poznać i, no i jestem w stu procentach pewny, że to jest ten sam wał, który do mnie wrócił, bo raz, że jest w pewien sposób mój poznaczony, a dwa, że czasami są jakieś numery, takie detale, które nie są powtarzalne we wszystkich wałach, a przynajmniej nie w tym samym układzie, więc jest prawdopodobieństwo jakiejkolwiek pomyłki jest no bardzo znikome. No i tutaj mamy już wał z zabezpieczonymi, dociągniętymi przede wszystkim i zabezpieczonymi przeciwwagami. Przeciwwagi książkowo jest cztery, cztery i pół kilograma siła, z jaką powinno się dociągać przeciwwagi. Tak jest książkowo. My dociągamy silniej i, no i zabezpieczamy te podkładki i wał w zasadzie w takiej formie jest praktycznie gotowy do montażu. Oczywiście przed tym można sobie łożysko sześćdziesiąt trzy zero cztery zamontować w wale, osadzić i tak samo później można sobie też osadzić już teraz na stole, jak komuś jest wygodniej, ten koło zębate rozrządu, to które jest na wale korbowym. Odrzutnik, bo tutaj w tym wypadku, w tym wale będzie z powrotem założony odrzutnik, tak jak był. Odrzutnik również można zamontować wcześniej, natomiast ta blaszka jest dość delikatna, więc raczej lepiej ją zamontować już bezpośrednio na silniku.